W tym samouczku wykonamy część, która była przedmiotem pierwszej lekcji tutoriala. Jest to część o nazwie rolka. Tą część w razie potrzeby można znaleźć w bibliotece pliki samouczka, lekcja trzecia lub też lekcja pierwsza, rolka. Rozpoczynamy od otwarcia nowego modelu 3D. W pierwszym kroku przechodzimy w tryb rysowania na płaszczyźnie pracy przód. Przed rozpoczęciem rysowania otworzymy okno ustawiania relacji wymiarów oraz sprawdzimy, czy relacja wyrównania poziomego i pionowego jest aktywna. Wybieramy polecenie linia. Nanosimy pierwszy odcinek linii w przyciągnięciu do środka układu współrzędnych. Przed kliknięciem system powinien wyświetlać relację wyrównania pionowego. Nanosimy krótki odcinek linii poziomej po prawej stronie. Następnie odcinek prostopadły w pionie, kolejny w poziomie, ponownie w pionie. Następnie tworzymy linię pod kątem w przyciągnięciu do dolnego punktu, linię w pionie oraz końcową linię w poziomie, która będzie dokładnie odnosiła się do dolnego punktu zaczepienia. Wychodzimy z trybu rysowania przez użycie prawego przycisku myszy. Wybieramy polecenie linia osi. Następnie tworzymy linię osi w odniesieniu do środka układu współrzędnych, kończąc dokładnie w odniesieniu do końcowej części szkicu. Długość tego odcinka oraz stosowną relację podamy w następnym kroku. Dodajemy wymiar do szkicu. W pierwszej kolejności nadamy wymiar pomiędzy środkową pionową linią a linią boczną. Ten wymiar będzie miał wielkość 14 mm. Następnie zwymiarujemy górny pionowy odcinek. Możemy zwymiarować go od górnej linii do wierzchołka, ewentualnie przez przeciągnięcie w bok również taka opcja będzie możliwa. Wymiar 3 mm. Podamy również wymiar kątowy pomiędzy górną poziomą linią a linią pod kątem.
Kolejne wymiary podamy w odniesieniu do istniejącej osi. Wybieramy polecenie wymiar od osi, następnie klikamy na oś oraz na poziomą linię, która wyznacza średnicę otworu rolki. Wartość średnicy w tym przypadku to 22 mm. Nie wychodząc z trybu podawania wymiarów od osi, wybieramy kolejną linię, do której podamy średnicę. Ta średnica to 38 mm. Oraz kolejną linię końcową na samej górze. Ta wartość to 100 mm. Następnie za pomocą polecenia symetria linii zaznaczymy przez przeciągnięcie okienkiem wszystkie dostępne linie graficzne, po czym zakończymy wybór i odbijemy szkic symetrycznie na drugą stronę przez wskazanie dwóch punktów, które wyznaczą oś odbicia. System automatycznie doda odpowiednie relacje symetrii na szkicu. Szkic nie jest jeszcze w pełni zdefiniowany, ponieważ brakuje mu pewnych relacji lub też wymiarów. Między innymi musimy dodać wymiar szerokości rolki. Będzie to wymiar równy 38 mm. Aby w pełni zdefiniować szkic, musimy dodać jeszcze jedną relację, na przykład wyrównania pionowego z górnym punktem w odniesieniu do początku linii osi. W jaki sposób możemy zorientować się, jakiej relacji czy też wymiaru brakuje? Jest taka możliwość w poleceniu relacje, ewentualnie znajdź i przydziel relacje. System pokazuje dokładną ilość stopni swobody, jaka istnieje na szkicu. W naszym przypadku to 1. Możemy włączyć opcję pokazywania niezdefiniowanych linii, ewentualnie wybrać kolor ich podświetlania. Widzimy dokładnie, że stopień swobody odnosi się do linii osi oraz do punktu końcowego. W opcji Znajdź i przydziel relacje możemy automatycznie utworzyć odpowiednie relacje lub też wymiary w odniesieniu do tego punktu. Ewentualnie skorzystać z opcji relacji pionowe wyrównanie, gdzie podamy odniesienie pomiędzy punktem leżącym z lewej strony szkicu, a punktem końcowym osi. Po zatwierdzeniu mamy już szkic w pełni opisany. Ilość stopni swobody w tym przypadku to 0.
System pokazuje również odpowiedni stan wymiarów, które zmieniły kolor na zielony. W samouczku opisowym na szkicu dodaliśmy również zaokrąglenie o wielkości 5 mm pomiędzy wskazywanymi liniami oraz drugie zaokrąglenie o wielkości 3 mm pomiędzy linią pionową a wskazywaną linią dolną. Te zaokrąglenia w tym przypadku dodamy po wykonaniu operacji obrót za pomocą operacji zaokrąglenia. Zakończymy tworzenie szkicu przez opcję Zakończ i utwórz elementy 3D. Następnie wybieramy polecenie obrót, wskazujemy wykonany profil 3D. Następnie możemy wskazać dwa punkty, początek oraz koniec osi, lub też zmienić opcję wyboru na oś obrotu. Wskazujemy oś, wokół której system obróci profil. Jeśli rezultat operacji w podglądzie jest prawidłowy, możemy zakończyć operację. Wybieramy polecenie zaokrąglenia i na górnych wewnętrznych krawędziach rolki dodajemy promień zaokrąglenia wartości 5 mm. Ponownie wybieramy dwie krawędzie, tym razem w dolnej części wewnętrznego narożnika. Ten promień to 3 mm. W dowolnym momencie możemy ukryć elementy konstrukcyjne na ekranie lub też posłużyć się możliwością ukrycia wszystkich elementów konstrukcyjnych danego typu, np. płaszczyzn rysunkowych. Klikamy wtedy na oczko dostępne przy katalogu z płaszczyznami prac. Jeśli oczko nie jest dostępne w drzewie modelu 3D, należy wybrać opcję widzialność z górnego menu. Mamy tu do czynienia z elementem obrotowym, podobnie jak tulejka, która była wykonana w poprzednim kroku. Dlatego też możemy pokusić się o zmianę siatki wyświetlania, na przykład na ultra gładką. T-Flex umożliwia rysowanie na ścianach płaskich, takich jak wskazywane ściany, lub też ścianach cylindrycznych, ewentualnie ścianach torusowych oraz sferycznych. W naszym przypadku wejdziemy w tryb rysowania na płaskiej ścianie wewnętrznej. Aby to zrobić, należy kliknąć na taką ścianę prawym przyciskiem myszy i wybrać opcję z menu kontekstowego Rysuj na ścianie, ewentualnie opcję Rysuj na płaszczyźnie pracy, która jest dostępna na pasku dynamicznym. Innym sposobem przejścia w tryb rysowania jest wybór opcji Rysuj na płaszczyźnie pracy oraz kliknięcie na ścianę, na której chcemy rysować.
System po przejściu w tryb rysowania na ścianie pokaże nam dokładnie linię zarysu ściany. Są to linie pomocnicze, których status w razie potrzeby można zmienić w menu kontekstowym. Linia pomocnicza nie buduje szkicu, może być jedynie elementem, do którego taki szkic odniesiemy. Oczywiście linie pomocnicze są widoczne tylko i wyłącznie wtedy, kiedy opcja ukrywania konstrukcji jest wyłączona. Naniesiemy teraz punkt, w którym docelowo wykonamy otwór. Punkt nanosimy dokładnie w odniesieniu pionowym do środka układu współrzędnych. Umieszczamy go mniej więcej w tym obszarze szkicu. Następnie do tego punktu w odniesieniu do środka układu współrzędnych nanosimy wymiar. Wymiar w tym przypadku to 30,5 mm. Element ma już wszystkie potrzebne odniesienia, dlatego też wychodzimy z trybu wymiarowania i umieścimy w nim węzeł 3D, który będzie widoczny w części 3D po zakończeniu trybu pracy na płaszczyźnie. Po wyborze polecenia węzeł 3D klikamy na istniejący punkt, następnie zatwierdzamy polecenie i wybieramy opcję zakończ i utwórz elementy 3D. Wykonany węzeł 3D będzie dostępny do wyboru m.in. w operacji otwór, którą wykonamy w następnym kroku. Wybieramy operację otwory. Wybieramy otwory pod śruby przez wszystko. Typ otworu to sfazowany po dwóch stronach. Wielkość fazy pozostaje bez zmian. Zmieniamy jedynie średnicę otworu, która w naszym przypadku będzie równa 12 mm. Następnie podajemy istniejący węzeł 3D dla umieszczenia otworu. W podglądzie operacji możemy zauważyć rezultat. Jeśli jest OK, zatwierdzamy polecenie. Następnie za pomocą polecenia szyk kołowy wykonamy szyk istniejących otworów. Musimy działać w trybie szyku ścian. Wybieramy opcję szyk ścian. Następnie przy aktywnej opcji wybierz ściany będące rezultatem operacji, klikamy na dowolną ścianę otworu. System automatycznie wybierze wszystkie ściany, które w operacji otwór powstały. Następnie za pomocą dwóch punktów, które wyznaczą oś, lub też podobnie jak poprzednio opcji osi obrotu, wskazujemy oś, wokół której system będzie tworzył szyk. Ilość elementów w szyku to 6.
Zatwierdzamy polecenie. Innym sposobem na wykonanie szyku otworów jest wykonanie w pierwszej kolejności szyku węzłów 3D. W jaki sposób to wykonać? Wybieramy polecenie szyk kołowy w momencie, kiedy nie mamy jeszcze wykonanego otworu. Musimy działać w trybie szyku konstrukcji. Wybieramy opcję szyk konstrukcji. Następnie wybieramy opcję wybierz konstrukcję oraz wskazujemy węzeł 3D. Następnie dwa punkty wyznaczające oś obrotu. Mogą być to na przykład środki cylindrycznych krawędzi. Podajemy ilość równą ilości otworów, które mają się pojawić w docelowym elemencie. W naszym przypadku to 6. I zatwierdzamy polecenie. Na scenie 3D mamy dostępny szyk węzłów 3D. W momencie, kiedy wybierzemy polecenie otwory i podamy stosowne parametry otworu, takie same jak poprzednio, możemy wybrać opcję dodania szyku otworów na bazie szyku węzłów konstrukcyjnych. Wtedy system wykona taką ilość otworów, jaka została wybrana w szyku konstrukcji. Zatwierdzamy polecenie. Na koniec wykonamy zaokrąglenie z opcją faza, długość i kąt o wielkości 1 mm na zewnętrznych krawędziach wewnętrznej części rolki. Zatwierdzamy polecenie. Rolka jest już gotowa. Na koniec możemy jedynie dodać odpowiedni materiał, z którego jest zrobiona, ewentualnie pokryć ją innym materiałem, czy też kolorem. Wchodzimy w parametry. Możemy to zrobić przez podwójny klik lewym przyciskiem myszy na geometrii lub też prawym przycisk myszy i opcja parametry. Następnie wybieramy materiał pokrycia, na przykład wypolerowana stal.
Ukrywamy elementy konstrukcyjne, następnie ustawiamy widok aksonometria przód, dopasowujemy całość do ekranu oraz zapisujemy model na dysku pod nazwą rolka. Bieżący układ współrzędnych rolki odpowiada właściwemu układowi współrzędnych, który będzie potrzebny do prawidłowego wstawienia tego elementu do złożenia.